Kiedy to zleciało? Setny rozdział Dragon Ball Multiverse. Kto by pomyślał, że dożyjemy tego dnia? No, ja czekałem na ten moment. Wydawało mi się, że będzie coś specjalnego z tej okazji. Póki co, rozdział setny nie wygląda na coś szczególnie specjalnego. Jest to rozdział, który nawiązuje oczywiście do głównego wątku, ale jest to flashback, czyli cofnięcie się troszeczkę w czasie. Zobaczymy, co się działo konkretnie godzinę temu. Okładkę w zasadzie pierwszą stronę tego rozdziału znamy już od jakiegoś czasu, bo oczywiście te panele wychodzą raz na kilka dni, więc czekałem, aż ten rozdział będzie dokończony. I od razu wam powiem coś na temat kolejnego rozdziału. Jestem troszeczkę w gorącej wodzie kąpany, więc na ostatnim live'ie zobaczyłem, że okładka sto pierwszego rozdziału jest nietypowa. Nie wiem, co tam będzie, ale wiem, że jest nietypowa. Nie będę wam póki co spoilerował, dobra? Tak czy siak, rozdział setny, nie wiem, czy się z wami w ogóle przywitałem. Siemka, ja jestem Adacho i dzisiaj będziemy się, się zajmować tym jubileuszowym setnym rozdziałem mangi Multiverse. Zobaczymy, czy coś będzie specjalnie przygotowane z tej okazji. Turniej Multiverse godzinę temu, tu będziemy mieli spokój, mówi dziewczyna, która przypomina trochę Zarbona, do chłopca, który przypomina trochę Dodorię. Przegapimy całą walkę. I tak nie dajemy rady śledzić ich ruchów. Może nie będę was tak oślepiał moim czołem, które dzisiaj jest wyjątkowo mocno oświetlone, <laughs> żeby przedstawić wam mniej więcej sytuację, przypomnieć wam w zasadzie, bo podejrzewam, że jeśli śledzicie mangę Multiverse na bieżąco, to doskonale wiecie, jak to wyglądało. W ostatnim rozdziale tyczącym się głównego wątku widzieliśmy Ikla, czyli I K L, tego specjalnego wojownika, który był sztucznym bytem, który się narodził z takiej babeczki i się okazało, że chce wszystkich wyeliminować i został pokonany przez Yamchę. Dowiedzieliśmy się kilku ciekawych rzeczy na temat chociażby Xi, czyli popularnego Ksiksi, którego Ikl chciał bardzo mocno, za wszelką cenę w zasadzie wyeliminować, ale Yamcha obronił wszystkich. W zasadzie poza Vegito. Vegito został zniszczony, bo Ikl miał możliwość zatrzymywania czasu dla wszystkich biologicznych bytów, a jako że Yamcha jest cyborgiem z innego świata oczywiście, to miał możliwość, powiedzmy, uchronienia się przed tym zaklęciem, no i Ikla po prostu pokonał. Także, czy to będą wydarzenia, które działy się teraz? Wydaje mi się, że nie, bo godzinę temu to pewnie jeszcze mieliśmy turniej, w sensie poprzednią walkę Goku i Vegety. My, wydaje mi się, że tak to będzie wyglądać. Nie przedłużam. Przechodzimy do tego rozdziału, którego autorem w ogóle jest Ambroise, dobrze to czytam? Ambros, Ambroa, Ambroise. No a jeśli chodzi o scenariusz, tradycyjnie Salagir. Zobaczcie! Wchodzą i od razu lecą w ślimaka. To jest apartament świata dziesiątego. Od dawna jest pusty, mówi Zarbonica, a Dodorian po prostu rzuca się na nią, zapuszcza jej ślimaka, ale w środku mamy Raditza, który <laughs> przechodzi cały czas przez ten rytuał odprawany przez Elder Kaioshina. Przepraszamy, nie wiedzieliśmy, że jest tu już jakaś para. <laughs> Nie jesteśmy parą. No to długo jeszcze czy nie? <laughs> Mówi zdenerwowany Raditz. Wydaje mi się, że Zarbonicy i Dodoriana już w tym rozdziale nie zobaczymy. Dzieje się coś bardzo poważnego, muszę spojrzeć, mówi Elder Kaioshin, który wyczarowuje sobie O! Wyczarowuje sobie obraz Ksiksiego. To Ksiksi, którego znam. Wiedziałem! Elder Kaioshin zna Ksiksiego? W pokoju Ksiksiego, pamiętajcie, była taka sytuacja, w której on wszedł i tam była jeszcze jedna osoba. Co jest dość dziwne i trochę kontrastuje, albo może się nie do końca łączy z tym, o czym się dowiedzieliśmy w ostatnim rozdziale, w którym Ikl powiedział, że Ksiksi pożarł cały swój wszechświat, prawda? No jeśli mamy jakąś osobę z wszechświata Ksiksiego, no to może tutaj jest jakaś gwiazdka co do tego. No jest to wątek póki co, na którego rozwinięcie musimy po prostu poczekać. Tak czy siak Elder Kaioshin, spoglądając w kulę, myśli, to Ksiksi, którego znam, wiedziałem, a ja tracę czas, rozbudzając aurę tego zera. Mniej więcej. Wszystkie światy są w niebezpieczeństwie. Trzeba zareagować. Boże Wszechświata Pierwszego, muszę waści powiedzieć, kim jest Ksiksi. Elder Kaioshin swoją pomarszczoną rękę przykłada do czoła i telepatycznie kontaktuje się z Opai Senpaiem. Wiem, kim jest, ale ma prawo do uczestnictwa tak samo jak pozostali. Co? To pożeracz planet! Dwadzieścia je... Dwadzieścia jeden. Po rzymsku, Ksiksi. X X I to jest dwadzieścia jeden. Ten, który podmienił świat. Wszystko wciągnie, wszystko zniszczy. Nagle Elder Kaioshina jakaś wizja pochłania. Czekajcie, nawiązanko do innej strony. Czcigodny Boże Światów, niezbyt mogę panu teraz pomóc, jestem cokolwiek zajęty. Jest pan agentem chaosu, mówi szkarłatna szczęka. Nic nie zrobił, muszę sam się tym zająć, myśli Elder Kaioshin. Mam pod ręką tylko tego Saiyanina jako przedstawiciela. Muszę znaleźć dobry sposób. Sposób, sposób. Być może... Zobaczcie, jak się kratka tutaj rozjeżdża. Może zaraz zobaczymy nawiązanie. Tutaj mamy na dole nawiązanie do innego kadru, no w którym już wcześniej szkarłatna szczęka czepiał się Opai Senpaia, no bo ten przecież współpracował z Zenbu, prawda? Elder Kaioshin mimo wszystko wraca do uwalniania potencjału Raditza, ale myśli o zupełnie czymś innym. Tadam! Skończyłem wyciąganie twojej ukrytej siły do maksimum, a nawet ponad. Wydaje mi się, że teraz leci w, leci w chuja. Sprawdźmy. Uwolnij swoją moc. Możesz dać czadu, nie da się wykryć tego z zewnątrz apartamentu. Raditz się power-upuje i wygląda na to, że coś tam tej mocy chyba uwolniono. Cóż za moc! Koniec ze słabym Raditzem. <laughs> Nie sądzę, żeby Elder Kaioshin tak nagle skończył ten rytuał. Wydaje mi się, że po prostu chciał już zająć się innymi rzeczami, no nie? No wydaje mi się, że Elder Kaioshin tutaj trochę go oszukał, chociaż no, to nie zmienia faktu, że Raditz wygląda na silniejszego, albo czuje się silniejszy, albo może to placebo i okaże się, że jest delikatnie silniejszy. Hmm, jest... Jest problem, mówi Elder Kaioshin. Co? To nie wystarczy, żeby pokonać twojego Vegetę. Zwłaszcza od czasu jego nowej przemiany. Przykro mi, sądziłem, że jesteś silniejszy. <laughs> Co? To wszystko po nic? Ale mam rozwiązanie, Elder Kaioshin kontynuuje.
Kolczyki Potara? Raditz będzie się scalał? Poznajesz to? Takie kolczyki nosi Vegito. Jak sądzisz, skąd czerpie taką moc? I jakby Elder Kaioshin wkręcił Raditzowi, że samo założenie kolczyków da mu większą moc, a nie tylko, a nie, nie wytłumaczy mu fuzji. Kakarotto? To ja, Raditz. O, Raditz się telepatycznie kontaktuje z Goku. Może oni będą się scalać. Goku i Raditz. Głos w mojej głowie! Znowu? Pyta Nappa. Och, odwal się, zazdrośniku. Idź się lecz. <laughs> Idź do naszego apartamentu, nie mów o tym nikomu. Idę do naszego apartamentu, nie mów o tym nikomu, okej? <laughs> Co? Nappa. Nappa nie ma łatwego życia ze swoimi sajańskimi kolegami. No dobra, Goku też nie wykazuje się najwyższą inteligencją, ale chyba wszystko póki co idzie po pla- po, zgodnie z planem Raditza. Nie ma śladu Raditza, nagle przylatuje Vegeta. Ej, Kakarotto poszedł do apartamentu w bardzo podejrzany <laughs> sposób. Nappa w ogóle leży na ziemi. I nie poszedłeś za nim? Kiedy poprzednio tak zrobiłem, straciłem wolną wolę. Chodzi o Babidiego? Chyba tak mi się wydaje, że to jest nawiązanie do Babidiego, co? Tutaj też jest nawiązanie do innej strony. Tak, o, dobrze pamiętam. Kakarotto i Nappa zostali wtedy przejęci przez Babidiego. Co ty? Scalili się! Ma inną fryzurę! Raditz się scalił z Goku! Hejka, Vegeta, wejdź! Mówi Kakar... KAKADITZ. Albo Radi... Radicotto. Nie, chyba Radicotto to brzmi trochę jak nazwa, jak rodzaj jakiegoś makaronu. Ryzo, <laughs> ryżotto. <laughs> Może to jest ryżotto. Jak on się będzie nazywać? Możesz zamknąć drzwi. Jak się szybko pojawia za Vegetą. Dzięki temu będę mógł cię zabić w spokoju. Co ty sobie wyobrażasz? Odskakuje nagle Vegeta. Jestem imperatorem Vegetą! Czy on włącza S S J trzy? Co to w ogóle za pozycja? Wygląda jak z jakiegoś zachodniego komiksu z Cartoon Network. KAKADITZ czy Raditz... Radi... Radotto? Radzotto? Radzot... Radzotto? <laughs> Kaka... KAKADITZ to brzmi trochę jak kakadu, nazwa tego sklepu zoologicznego, a w drugą stronę Ryżotto. No nie ma dobrego wyjścia z tej sytuacji. Jestem imperatorem Vegetą! A ja jestem... O! KAKADITZ! KAKADITZ faktycznie! A ja jestem KAKADITZ. KAKADITZ kontra S S J trzy Vegeta. Co ja patrzę w ogóle? Raditzowi brakowało wiary w siebie, a Kakarotto piątej klepki. Ja <laughs> jestem ich idealnym połączeniem. Nie strzelaj w apartamencie! Wykrzykuje Elder Kaioshin. To może teraz Kakadicowi też brakuje piątej klepki, a i wiary w siebie. Nie, chyba po prostu wypełnili się. To były idealne puzzle, które same nic nie znaczyły, ale po połączeniu dają idealną fuzję. No, czy idealną zaraz zobaczymy. Vegeta... Wow. Strz- Strzelił w apartamencie. Ah, nie wiążą mnie już ograniczenia przemian. Jestem nieśmiertelny, jestem doskonałym wojownikiem. Elder Kaioshin wybiega z tego pokoju. To co tu się wydarzyło w takim razie? Czekajcie, co się działo na... Tutaj Nappa w ogóle leci. Zwróćcie uwagę na to, że w tym miejscu leci Nappa, a to nie wiem, kto to jest. W którym momencie to wybuchło? Jest jakieś nawiązanie do innej strony? To nie mogło być wtedy, kiedy I K L wszystkich zamroził, no bo oni też byliby zamrożeni, prawda?
Czyli to było jeszcze w trakcie walki Goku i Vegety? Zaraz zobaczymy może. Kolejny incydent? Nie, oni tutaj stoją. Biorę zwycięzcę, zajęte! Vegito i jego ego, jego ultra ego można byłoby powiedzieć się odpaliło. Trzeba ich powstrzymać! Smocze kule naprawią szkody. To chociaż ograniczmy te szkody. Wszyscy tutaj próbują pomóc i wygląda na to, że całkiem dobrze sobie radzą w ochronie tej areny. Bardzo szybka reakcja ze strony wojowników, tylko Vegito stoi z założonymi rękoma. Normalnie ta walka przenosi się do kosmosu. KAKADITZ i S S J trzy Vegeta walczą zaciekle. To świat trzynasty, prawda? Natychmiastowe odesłanie! Nie mówcie, że Vargasy ich odeślą. No chcę zobaczyć, kto wygra i chcę dowiedzieć się trochę więcej na temat Ikla. Stójcie! Kto przybiega? Elder Kaioshin. To! O, wojownik, który jest mi potrzebny, aby uratować wszystkie światy. O co tu, o co to, o co to chodzi? Nie ma nawiązania do innej stronki. Jedyne co muszę zrobić, to zaciukać tego, tego ksiksi, a potem w pełni we... Mhm, okej. KAKADITZ jest potrzebny Elder Kaioshinowi, żeby pozbyć się tego ksiksi. Jesteś jeszcze głupszy niż najgłupszy z ich obu, mówi wścieknięty Vegeta, który na tym obrazku postarzał się o jakieś czterdzieści lat. Chociaż w przypadku Saiyan to chyba dużej różnicy nie robi. No i Vegeta atakuje czymś, co tutaj ewidentnie przypomina Final Flasha, Kakadica, który jest wbity tym potężnym atakiem w ziemię, ale wygląda na to, że oprócz jakichś wizualnych zmian, obdartych ubrań i brudu na, na ciele, chociaż też pewnie jakiś obtarć, Kakadicowi chyba to nie zaszkodziło. Nie będę już słuchał niczyich rozkazów, mówi KAKADITZ, który wstaje pewnie na nogi i zaczyna kontratakować Vegetę, który... Co to ma być kurwa za twarz? On zamyka oczy i ma zamiar płakać? Czy, czy przymyka oczy? Nie, zobaczcie! Normalnie KAKADITZ atakuje Vegetę, a ten w ułamku sekundy pojawia się przy jego brzuchu i atakuje go w taki sposób, że fuzja nawet nie była w stanie zareagować? No, no nie wiem, komu w sumie w tej walce kibicuję. Szczerze mówiąc, to chyba nikomu. Najbardziej się zastanawiam mimo wszystko nad tym Ksiksi. Jego wątek obchodzi mnie najbardziej. KAKADITZ mimo wszystko staje i opiera się tym ciosom Vegety. Zaciucham cię! Łapie za głowę Vegetę. Chce pan zabić uczestnika? To zabronione. Ale, ale... A, no tak. <laughs> Oni bronią Ksiksi, prawda? No bo Ksiksi do tej pory nie zrobił niczego zabronionego, więc zgodnie z tym, co tutaj wcześniej padło, jest pełnoprawnym uczestnikiem. To jeden z bogów organizatorów? Vargasy rozmawiają między sobą w międzyczasie. Walka Vegety i Kakadica cały czas trwa, a KAKADITZ rozwścieczony wykrzykuje: Anappa przyniesie mi buty w pysku, a potem zabije ludzi ze świata dziewiątego. A kto jest w świecie dziewiątym? Zaraz sobie zobaczę. W świecie dziewiątym mamy ludzi. O, Krillan tam został Roshim. <laughs> Krillan tam został żółwiem. KAKADITZ, nie waż się tknąć mojego świata! Mówi Elder Kaioshin, który też jest w sumie z tego co widzę, bo nie pamiętam aż tak dokładnie, z którego on jest świata, ze świata dziewiątego. Ależ tak, muszę zabić wszystkich ludzi, wykrzykuje KAKADITZ, atakując Vegetę. O, który jest w opłakanym stanie! Haha, odbiło mu totalnie. Nigdy nie będzie na serio walczył z Ksiksi. A przede wszystkim nie powinien, mówi Nameczanin. Odeślemy ich do ich świata, ale najpierw musi pan cofnąć swoje interferencje. Dobra, jego fuzja się jeszcze nie ustabilizowała. I hop.
Jak on to zrobił? Elder Kaioshin jest w stanie cofnąć fuzję? Machnięciem rąk? Jak on to zrobił? No nie wiedzieliśmy czegoś takiego wcześniej. On zdalnie cofnął ich fuzję? No nieźle. Goku, a w zasadzie Kakarotto i Raditz wracają do swoich ciał. Ej, co ty zrobiłeś? Ja? Nic. Świat trzynasty! Hej, to nasz pałac imperialny. Zostali cofnięci. A, a, okej, zobaczcie. Tutaj są jeszcze w naszym, znaczy w turnieju. Tutaj znikają i potary zostają na turnieju, a reszta ciała, znaczy w ogóle Kakarotto i Raditz zostali cofnięci do swoich światów. Potary tylko zostały im zabrane. Nappa też został cofnięty i Vegeta został cofnięty. Okej. Vegeta nie polegał na fuzji. Vegeta pokiereszowany mówi, jesteście martwi. O kurwa, kurwa, kurwa. Nie panikuj, braciszku. Właśnie zostałeś dopakowany, a ja jestem super silny. Damy radę. <laughs> Będą się bić z Vegetą? Nie, są, nie, nie sądzę, żeby, żeby przetrwali to wszystko. To prawda. W świecie osiemnastym wspierają się i zawsze wygrywają. Pora na rewanż. O! Razem go pokonamy! No nie wierzę, że oni teraz się będą z nim bić. Ależ tutaj wzmocnienie dwójki Saiyan. Goku się trans... Kakarotto się transformuje. Raditz raczej, raczej żadnej transformacji nie ma. No nie za bardzo chyba to im coś pomogło, bo Vegeta w bazowej formie strzepuje sobie kurz z ramienia. <laughs> Świat turnieju, okej. Goku, a w zasadzie Kakarotto i Raditz pozostali chyba już tylko wspomnieniem. Tym bardziej KAKADITZ, no niestety. Yamcha nawet dostał więcej sprawiedliwości niż Raditz. Świat turnieju. Pana też odsyłamy. W każdym razie i tak wszyscy przegraliście. Nie, ten plan nie zadziała. O, to była tylko wizja! Nie! I teraz wracamy do wizji. Nie, ten plan nie zadziała. Co robić? No to długo jeszcze czy nie? Cierpienie starego Boga Światów nie skończyło się jeszcze. Co będzie mógł zrobić, aby uratować nas przed Ksiksi? To była tylko wizja, predykcja. On sobie tutaj prze... Nie, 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 nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Bo pamiętam, że tam... Okej, dobra. To była okładka następnego rozdziału. Co tam ludzie piszą na ten temat? Zobaczmy, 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 co tam ludzie piszą. Haha, więc jednak, tak jak wielu obstawiało. Ciekawie, choć pewnie wielu i tak powie, że zmarnowany rozdział o niczym. Nie, mi się podobało, mi się podobało. Też dowiedzieliśmy się tego troszeczkę na temat Ksiksi. dwadzieścia jeden, no nie? No ale teraz przynajmniej mamy potwierdzenie tego, że jest y, kolejny rozdział związany z główną fabułą, prawda? Póki co dwa panele wyszły, z czego jeden to okładka. No, robi się coraz ciekawiej. Zobaczcie, przecież mamy tak naprawdę już, yy, już chyba półfinały będą, prawda? Teraz będą półfinały. Ty, a co tutaj ma być? Czemu jak szedłem tutaj, to jest Mary Sue napisane tak dziwnie, jakby to miała być zwycię...
Okej, Song... Były półfinały, mieliśmy tak, Son Goku i Vegetę, Ksiksiego, Ksiksi i Gast Kartofelek jeszcze nie. Okej, czyli w następnym rozdziale może być tak, że będziemy mieli walkę Ksiksiego i Gasta Kartofla. No, wygląda na to, że będziemy mieli bardzo ciekawy rozdział niedługo Dragon Ball Multiverse. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. No, rozdział, który tak naprawdę za dużo nam nie dodał do historii, bo, bo to było coś, co działo się wcześniej, plus tak naprawdę była to tylko wizualizacja, która nie miała zbyt wielkiego wpływu na fabułę, ale przynajmniej Raditz i Kakarotto <laughs> dostali trochę uwagi, mimo tego, że spotkał ich dość przykry los. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Czekam na kolejny rozdział. Szkoda, że nie było żadnego nawiązania do tego, że mamy setny rozdział, jakby żadnej takiej specjalnej grafiki jubileuszowej, no bo, no bo mimo wszystko, no to, to jest duża liczba, prawda? Okrągła liczba, setny rozdział, no ale okej, może jeszcze się czegoś doczekamy. Nie przedłużam, miłego dnia wam życzę, widzimy się niebawem, trzymajcie się, na razie, cześć, ciana.